Cześć! Dzisiaj omówię budowę zdań twierdzących i pytających. Na początku zdania twierdzące. Mamy tutaj przykład takiego zdania Anna wohnt in Deutschland, czyli Anna mieszka w Niemczech. Spójrzmy na budowę tego zdania. Na pierwszym miejscu stoi podmiot, na drugim orzeczenie, a na trzecim inne części zdania. Taki szyk wyrazowy nazywamy szykiem prostym. Nieco zmodyfikowałem to zdanie i teraz na pierwsze miejsce wstawiłem inne części zdania. Spójrzmy, co stało się z podmiotem i orzeczeniem. Na drugim miejscu stoi teraz orzeczenie, a na trzecim podmiot. A więc podmiot i orzeczenie zamieniły się miejscami w zdaniu. W takim wypadku mówimy o szyku przestawnym. Nazywamy to także inwersją. Jeśli zamiast podmiotu na pierwszym miejscu w zdaniu stoją inne części zdania, oznacza to, że chcemy te inne części zdania silniej zaakcentować w stosunku do innych wyrazów w zdaniu. Przejdźmy do zdań pytających. Mamy tutaj przykład takiego zdania Wohnt Anna in Deutschland, czyli czy Anna mieszka w Niemczech? Spójrzmy na budowę tego zdania. Na pierwszym miejscu stoi orzeczenie, na drugim podmiot. A więc orzeczenie i podmiot zamieniły się miejscami. Mamy tutaj do czynienia z szykiem przestawnym, z tak zwaną inwersją. Dopiero później występują inne części zdania. Na tak zadane pytanie, kiedy orzeczenie stoi na pierwszym miejscu w zdaniu, możemy odpowiedzieć krótko ja lub nein, tak lub nie. Mamy tutaj do czynienia z tak zwanym pytaniem rozstrzygającym. Możemy odpowiedzieć także pełnym zdaniem. Ja, sie wohnt in Deutschland. Tak, ona mieszka w Niemczech. Lub też nein, sie wohnt nicht in Deutschland. Do naszego zdania dodałem zaprzeczenie w postaci słówka nicht. Wohnt Anna nicht in Deutschland, czyli czy Anna nie mieszka w Niemczech? Chcąc odpowiedzieć twierdząco na pytanie zawierające przeczenie, nie używamy już słówka ja, tylko słówka doch, oznaczającego tak, ależ tak. Gdy chcemy zaprzeczyć, używamy tak jak poprzednio słówka nein. Zdanie z zaprzeczeniem oprócz słówka nicht może zawierać także przeczenie kein, odnoszące się do rzeczowników, albo inne zaprzeczenie jak nie, nigdy lub nichts, nic. Na to pytanie możemy odpowiedzieć także całym zdaniem. Doch, sie wohnt in Deutschland. Tak, ona mieszka w Niemczech lub nein, sie wohnt nicht in Deutschland. Nie, ona nie mieszka w Niemczech.
Inne zdanie pytające. Wo wohnt Anna, czyli gdzie mieszka Anna? Spójrzmy na budowę zdania. Na pierwszym miejscu stoi zaimek pytający, na drugim orzeczenie, a na trzecim podmiot i inne części zdania lub też tylko inne części zdania. Wszystko zależy od zaimka pytającego. Mamy dwa zaimki pytające, które spełniają funkcję podmiotu. Wer, kto i was, co. Na przykład wer kommt, kto przyjdzie, kto idzie. Mamy tutaj tylko zaimek pytający w funkcji podmiotu i orzeczenie. Lub was stört dich? Co ci przeszkadza? Słówko dich na pewno nie jest podmiotem. Na tak zadane pytanie możemy odpowiedzieć krótko in Deutschland lub całym zdaniem Anna wohnt in Deutschland, czyli Anna mieszka w Niemczech. Mamy tutaj przykłady innych zaimków pytających. Wohin, dokąd, woher, skąd, wie, jak, wer, kto, warum, dlaczego i was, co. Co jest charakterystyczne dla tych wszystkich zaimków pytających? Zaczynają się od litery W, dlatego nazywane są często W-Fragen, pytaniami W lub też pytaniami rozpoczynającymi się od litery W. Dokonałem zestawienia zdań, o których dzisiaj mówiliśmy. Pierwsze zdanie jest to zdanie twierdzące z szykiem prostym. Drugie zdanie jest to także zdanie twierdzące, ale z szykiem przestawnym. Trzecie zdanie jest to zdanie pytające, rozstrzygające. Możemy na nie odpowiedzieć tak lub nie. A czwarte pytanie jest to także zdanie pytające, ale zawierające zaimek pytający. Jeśli szukasz ćwiczeń do tego tematu, zapraszam na portal gerti kropka p l. Do zobaczenia.